Ah. Ta gra jest zajebista. Przepraszam, że to brzydkie słowo, ale w sumie jest taka godzina, jaka jest, więc można się już w miarę trochę bardziej dosadnie wyrażać. No i fakt faktem, gra jest mega. Mega. Po prostu mega. Kuźwa. Luke Hodorowicz po prostu odwalił zajebiście dobrą robotę. Naprawdę. To, co on tutaj zrobił, to jest po prostu kosmos. Bez kitu. Ej, w ogóle zróbmy jeszcze jeden mostek. Co wy na to? O, jak idealnie tutaj mostek się zmieści, nie? Idealnie. Ile w ogóle zejdzie kamienia na niego? Niedużo kamienia, więc możemy. Trochę zejdzie drewna, ale drewna mamy. Jeszcze. Naciskiem na jeszcze. <laughs> Kurs DVD IRS dla opornych. Tylko 29,99 w sklepie internetowym poradniki w DVD. A raczej poradniki jahajs.pl. Kiedy Gnomoria? Teraz jak skończy się mania na Banished, czyli wkrótce, jak będzie jakaś premiera i w przyszłym tygodniu będzie Arti, to można pocisnąć. Is it able to buy? No, Semana. No, Simana. It will be available to buy at on 18th of February at price $20, I think. Yes, it will be $20 for Banished. I have now a pre-release version from developer of the game, and I can show it to my audience, my viewers, and to maybe other people. To ja z wami gram w The Last of Us, a nie... A co, ja nie mogę oglądać The Last of Us? Zabraniacie, czy co? No w ogóle 17 dzieci. Ja pitole. I 13 studentów. Połowa naszej populacji jest... Ej, ponad połowa naszej populacji stanowią dzieci i studenci. Kuźwa, jak w Polsce. Normalnie jak w Polsce. Od zera do streamera, biografia Michała R. Nowa pozycja w sklepie. Kuźwa, będzie bestseller ever. Najlepszy bestseller ever. Mówię wam.
A ty to nie, a to ty nie będziesz... Znaczy to nie Marcin, o co ci chodzi. Czy chodzi ci o... Że wy będziecie grać, czy że ja będę z wami grał, czy coś w ten deseń. To nie do końca wiem, o co ci chodzi, więc wiesz. Sprecyzuj. To nie ja robiłem reklamę, tylko automatycznie reklama od Mubota. Podziękujcie Mubotowi, że jest bardzo, bardzo konsekwentnie co 15 minut puszcza reklamę. Kurde, no jutro będę musiał nagrać trzeci odcinek Banished, tylko cholera kiedy? Kiedy ja nagram trzeci odcinek Banished? Jutro mnie nie ma w domu. Jakiego tu na jutro, na dzisiaj? Nie będzie na dzisiaj Banished, walcie się. <laughs> O, umarł nam... Umarł nam ten, leśnik jeden, ale spoko, mamy murzynów na wymianę, więc nie jest źle. I umarł nam teraz rybak! Gleny! Shit. O, Boże, jak ten mostek bardzo ładnie wygląda tutaj. Pasuje po prostu idealnie, nie? Ten mostek pasuje tu wprost idealnie. W ogóle można by troszeczkę tutaj skamieniować tam drogi. Więcej kamieniowych dróg, więcej, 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 jak najwięcej kamieniowych dróg. Kamieniowe drogi są imba. Trzeba by to w ogóle postawić, bo tutaj ten budynek tutaj musi powstać. To nie będzie nikt tu zatrudniony, to już tam mówi się trudno. Jakoś to przeżyje. Ale kamieniowe drogi muszą się zgadzać. Można byłoby to postawić tą fontannę. W sumie tak ładnie się Boże nie to. Wpasowywałaby się tu ładnie fontanna. Szkoda, że nie można żadnych tych stawiać. Żadnych jakichś upiększaczy. Taka szkoda. Jakie budynki mogę stawiać od początku? Wszystko. Nic nie odblokowujemy. Znaczy jedyne co odblokowujemy z czasem to są nasiona. W sensie nowe sadzonki, nowe tam możliwości sadzenia nowych, czy to czy uprawiania nowych rzeczy, czy sadzenia nowych drzewek owocowych, bądź tam drzewek warzywnych, bądź na przykład hodowania nowego rodzaju bydła.
Właśnie, muszę powoli zbierać się spać. Z naciskiem na powoli. <laughs> Ja bym w ogóle kończyć. Cholera, nie da się. Tej gry nie da się po prostu od tak skończyć. Cholera jasna. To jest studnia, nie fontanna. Oj tam, oj tam, oj tam szczegóły. Drobne szczegóły. O! Handlarz przybył. Panie, co pan masz? Kurczaki. Ty. Na, mam 66 kurczaków! Moskit, spokój. Tylko spokój możecie uratować. Dobra, przywieź tego bydła albo te owce. Bo zaraz coś mi trafi normalnie, nie? Zaraz coś mi kuźwa trafi. Po co mi więcej kurczaków? Kto to był ten Makart? Jekos czy ktoś inny? Jakiś gimbus się podszywał? Ej, co jest? Nie ma drewna! Drewno się skończyło. Uuu, przykra sprawa. Więcej drewna potrzebujemy, więcej tych, więcej leśniczych. A, mamy ludzi, więc niech tam biorą się do roboty. I mamy mało kamienia, co w sumie nie jest dziwne, bo stworzyliśmy całą masę kamiennych dróżek, więc to może mieć coś w sumie wspólnego z tym. Podejrzewam, że to coś może być z tym wspólnego. No i kolejna zmarła. Lamara zmarła. Lamari zmarła. Umarło się jej ze starości, no bywa, no. Starość zdarza się ludziom, no. Co tu można <laughs> dużo powiedzieć. O, powstaje w końcu browarnik. Tylko mówię, nie mamy z czego tego browaru stworzyć, więc jest to trochę lipa. Chyba że ktoś wymyślił sposób, jak stworzyć browar z papryki. Chyba że. Ale szczerze w to wątpię niestety. Albo z jajek. Ej, no w sumie jest alkohol z jajek, tak? Likier tylko. Go się chyba nie robi tylko z jajek, podejrzewam. Mam dziwne przeczucie. Ej, coś się dzieje na hajsowym czacie, czy jest po prostu mi się znowu zawiesiło? Ja odpalę sobie ircowego czata jeszcze. Dla pewności, bo teraz nie chcę się patrzeć na podgląd.
O! Poli, Jen Carlis i Brian dorośli. I stali się pełnoprawnymi obywatelami Hajsowic. Przy okazji Serenada. <laughs> Rybaczka Serenada umarła. I zastąpił ją Brian. O, jak miło. <laughs> O Boże, urodziło się dziecko o imieniu Yoshi. <laughs> Pięknie. Jak zaraz, Moski hajs za reklamy dostajesz, jak obejrzymy całą reklamę, czy jak klikniemy? No na tubie za samo obejrzenie dostaje się hajs, no i jak klikniecie, to z tego co wiadomo jest więcej hajsu. Na Twitchu, drogi Gucio, nie mam pojęcia jak to działa. Ogólnie za obejrzenie reklamy jest hajs, gdy zostanie puszczona reklama. A czy za kliknięcie w reklamę jest hajs? Nie wiem, po prostu nie wiem, nie powiem ci. Podejrzewam, że być może, z naciskiem na być może jest większy hajs, ale nie chcę tutaj zbytnio spekulować, bo po prostu nie wiem. A co z tym czatem ja hajsowym? W sumie nie wiem, co. Coś mi się zawiesiło. Coś mi się, że czat jahajsowy mi się zawiesił znowu. Co mi się z tym dzisiaj jahajsem dzieje? Ja nie wiem. To jest dobre pytanie. Co się z tym dzisiaj jahajsem dzieje? Tak. Oczywiście się zawiesił. O, coś tu pisze, że coś mi wyłączyło. Aha, czyli jak... Jak McCarthy'ego się wyrzuciło, to i mnie wyrzuciło. Mhm. Dzięki. Dzięki. Nie wyrzucajcie. Nie wyrzucajcie McCartha, co? Nie wyrzucajcie już więcej McCartha, bo mnie wyrzuca. Cholera jasna. Po prostu mnie zaraz coś trafi, nie? McCart, idź spać. Ech, Boże jeden. Zaraz coś mnie trafi normalnie. Naprawdę. Dobra, mamy narzędzia, mamy ubranka, mamy pożywienie, mamy, ale spada. Uhu, hu, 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 hu. A to ciekawa sprawa. Co możemy na to poradzić? Co na to możemy poradzić? Dobre pytanie.
Więc tak, tu stworzymy teraz po pierwsze myśliwego. O, to po pierwsze. A będzie gonił różne jelonki, tym podobne czteronożne stworki, które się je. Czy mi zaczyna... No zaczyna właśnie ubywać mi żarcie, właśnie też to zauważyłem. Ale spoko, spoko, spoko. Nie ma tego złego. Ponieważ mamy nową chatkę zbieraczy. To na pewno tutaj nam, gdy się tutaj odpowiednio ją przygotuje teren dla nią, to ona na pewno nam się ładnie odwdzięczy i będzie dawała nam dużo pożywienia. Przybył nowy kupiec. Zresztą mam też sporo żywności zmagazynowanej tutaj w doku, więc to nie ma tego złego. I przywiózł nowe nasionka. <laughs> Yes! W końcu, dobra. Zainwestujemy w drzewka. W drzewka jabłkowe i w chestnut, czyli jakieś to są orzeszki, podejrzewam. Teraz pytanie, czy będziemy stać, żeby to kupić? Podejrzewam, że będzie, ale czy będziemy stać, żeby to wszystko kupić? Tego nie wiem, to się zaraz, moi drodzy Państwo, okaże. No, trochę mi brakuje. Z naciskiem na trochę. Więc tak, kupimy na razie tylko nasionka jabłoni. Resztę wyrzucimy. A zaraz, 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 panie. Stać mnie. <laughs> Stać mnie. Czego byśmy nie chcieli się pozbywać teraz? Jedzenia. Na pewno nie chcielibyśmy się pozbywać jedzenia. Co to na pewno. I może byśmy stawili jagódki? O, pięknie. Jest, jest, jest. Trade. W sumie to wszystkiego pozbądźmy się. Kupmy sobie na przykład, nie wiem, wungiel. Albo narzędzia sobie kupmy, o. Brzmi jak dobry plan. O, i stać mnie jeszcze na odrobinkę węgla, żeby kupić sobie. O, super. Okej, git, git, git. Plumy już raczej nie kupimy. Następnym razem kupimy te. Kupimy sobie śliwki. Cześć żaba, trzymaj się. Tak, wiem, że tu mam takie ładne zakola. Zamierzam to prędzej czy później wykorzystać. Na przystań.
Ciekawi mnie, czy było mi stać, by mnie stać na jeszcze jedne nasionka. Spróbujmy. Spróbujmy osiągnąć jeszcze... Zdobyć jeszcze jedne nasionka. Dodamy więcej handlarzy. Maksymalnie 3, więcej nie potrzeba będzie handlarzy. I teraz tak. Więcej ryb potrzebujemy, zdecydowanie. Ale też nie za dużo tych ryb, bo teraz nie chcę zbytnio tracić tego. Tego trochę. Trochę drewna. O, drewna połowego będzie dużo. Więc to na pewno da nam troszeczkę hajsu. Podejrzewam. No i może zhandlujmy troszeczkę naszych ubrań, powiem wam szczerze. Handlujmy ubraniami, to na pewno nam na dobre wyjdzie. Zobaczymy, czy da radę. Zmniejszmy trochę upływ czasu. Czemu Pawłowi nie działa hajs na czat na hajsie na operze? Nie wiem, może opera nie była brana pod uwagę przez dewelopera, ale wątpię. Nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, Paweł. Nie wiem, musiałem się spytać Krzysia albo Trolita bardziej nawet. Bo naprawdę nie wiem czemu. Dobra, kurczaki tutaj się kurczakują, cmentarz się cmentuje, kamieniarze się kamieniują, paprykowcy się paprykują. Jest git. Ogólnie jest git, nie ma co narzekać. Ci się tutaj zbierają, zbieracze się zbierają, leśniczy się leśniczą, rębacze się rębują. Ogólnie żyć nie umierać. Zacznij robić farmę. O właśnie, tak, jabłoń, tak, prawda. Prawda. Trzeba zająć się teraz uprawą roli, tak bardziej poważnie. Ej, to jest dobry teren na uprawę roli. Naprawdę, bardzo dobry teren. Chyba że w tą stronę, chyba że w tą mańkę pójdziemy bardziej. No właśnie. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Teraz decyzje, decyzje, decyzje. Jaką podejmiemy decyzję? O, to jest pytanie. Ten teren pozostawimy sobie, widzę, tak czy siak na rozbudowę naszej osady. Tutaj będzie osada nasza ogólnie się rozwijała wokół tego targowiska, tego terenu. Tutaj w sumie można pójść w uprawę roli, wydaje mi się. To nie byłby zły pomysł. Posadźmy jabłuszka. To brzmi jak dobry pomysł.
Pyk. Okej, jest. Mamy, mamy, mamy. Tak, koło cmentarza, Frinawus. <laughs> Tak. I teraz takie pytanie. Te całe śmieszne jakieś tam orzeszki, to na czym one powstają? Na drzewku czy w ziemi? Chyba w ziemi. Nie no, teoretycznie w ziemi, ale chyba tylko nie wiem zresztą, kurwa. Nie będę gdybał. Dobra, stać nas, czy nas nie stać nas? Ej, będzie nas stać. Uhu! Stać nas! Sukces, mości państwo, sukces. Sprzedajemy się, co tam mamy i... Dobra, jest git. Okej. Też tego trochę mniej. Wydaje mi się. No i dobra. Git, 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 git. Dobra, trzeba odprawić tego kolesia i zamówić u niego kolejne te. Robić kolejne zamówienie. Okej. Będzie dobrze teraz. W końcu będzie do przodu. Znaczy już cały czas jest do przodu, tak? Ale ogólnie w końcu będzie tak pozytywnie do przodu. <laughs> Żeby tak to można ująć. I tutaj, moi drodzy mości państwo, powstanie kolejna uprawa. Pyk. I pyk. I pyk. Dobra. Dwie uprawy na razie nam w zupełności powinny wystarczyć na taką ilość ludności teraz. Spokojnie, z palcem w nosie.
Możemy zmniejszyć ilość górników. Tyle żelaza, mamy 150 jednostek żelaza zmagazynowaną teraz, więc to w zupełności nam w tym momencie wystarczy. W zupełności. Tutaj przydałoby się jakiś tutaj schowek zrobić. Właśnie, tu trzeba by stodołę postawić, to raz. A dwa, jakiś taki mały magazyn. Zdecydowanie. Jakiś mały magazyn by się przydał. 4 na 4 wydaje się ok. Dobra. Git. Git majonez, jak ja to lubię mówić. No i co dalej? No dalej będzie rozbudowa i tym podobne rzeczy. Gdzie i jak to jeszcze się w sumie okaże. Na pewno trzeba będzie pomyśleć, co zrobić z tym tutaj terenem. To na pewno. Trzeba będzie pomyśleć, co zrobić z tym tutaj terenem, bo tego jeszcze w sumie nie wiem. Nad tym musiałbym się mocno zastanowić. No i więcej trzeba będzie mieszkańców mieć. Jeszcze więcej, więcej, więcej bulwo. Więcej mieszkańców. Oh, dobra. Zapisujemy. Robimy chwilę przerwy na reklamę. I jeszcze możemy chwilę pogadać.